Jednym z większych protokołów jest Aerodrome. Jest to base'owy odpowiednik Velodrome, który jest na Optymizmie. Tutaj mamy wolumen na poziomie czterech miliardów i T V L jeden przecinek czterdzieści osiem miliarda, także dość sporo. To jest spora aplikacja. No i wypadałoby sobie tutaj postawić może jakąś pulę płynności. Tu jest na przykład taka do Bitcoina, nie widzę. Tu jest jakaś stablecoinowa na siedemnaście procent, tu jest o bitcoinowa na dziesięć procent, tu znowu jakiś stable, tutaj U S D C Bitcoin. Kupimy sobie najpierw czterdzieści pięć baksów tego bitcoina, postawimy tą pulę do U S D C. Ja już tutaj sporo środków mam na, na base, bo akumulowałem je tutaj już od dawna, ale jeszcze później Wam pokażę, jak zrobić jakiś bridge. Mam nadzieję, że również macie jakieś środki, a bridge Wam zaraz tutaj pokażę. Tylko jeszcze musimy zrobić jednego swapa do U S D C, bo trzymam w tych ich, e, w tym ich U S D C base. Generalnie tutaj swapy są bardzo tanie. Bardzo jest mały spread, także możecie sobie farmić tak, jak to kiedyś robiliśmy, tylko nie trzeba wstawać z rana w weekend, żeby obniżyć koszta transakcyjne, bo tutaj jest super tanio.